Czy informacje prasowe mogą wywoływać ciarki na plecach? Okazuje się, że tak, zwłaszcza jeśli dotyczą żywotnych interesów społeczności lokalnej. Takie emocje wywołał ostatnio artykuł na temat ulicy Nowotrockiej. Jako że po informacje najlepiej udać się do źródła, odwiedziliśmy w tej sprawie burmistrza dzielnicy Targówek Sławomira Antonika oraz wiceprezydenta Warszawy Michała Olszewskiego. Panie burmistrzu, problem z ulicą Nowotrocką. Czy ten problem jest rzeczywisty, czy jest to po prostu niezrozumienie tematu?
No ewidentne niezrozumienie tematu, trudno tutaj sobie inaczej wyobrazić. Problem umiejętności słuchania i czytania ze zrozumieniem jest odwieczny. Mnie się wydaje, że sposób zadawania pytań, jak i odnoszenie się urzędników miasta do poszczególnych fragmentów związanych chociażby z inwestycjami w dzielnicach, dotyczy jak gdyby pewnego źródła finansowania. No nie można używać tego typu sformułowań, że Most Krasińskiego, no to w zamianie ulica Nowotrocka. Ulica Nowotrocka jest w specjalnej puli przeznaczonej dla rozwiązań drogowych dla Targówka. Była to kwota ponad 70 milionów złotych i ona nadal jest. Biuro Funduszy i Rozwoju Miasta tego nie wycofało, potwierdzaliśmy to. Mamy tam pieniądze na Nowotrocką.
No właśnie, kolejne pytanie związane z tym, jaka jest rola dzielnicy Targówek, jeżeli chodzi o ulicę Nowotrocką, bo jednak tutaj pewne zadanie zostało delegowane przez miasto.
Tak, oczywiście. Naszym zadaniem było wykup gruntów, jak i pozyskanie gruntów od Agencji Nieruchomości Rolnych, jeszcze wtedy Skarbu Państwa. I to zadanie wykonujemy. Do końca roku będziemy gotowi. Pozostały nam trzy działki. Dwie są w tej chwili przygotowane. Jedna 73-metrowa, można powiedzieć, nie rzutująca na całość zadania, jest jeszcze przed nami, ale myślę, że powinniśmy się z tym tematem do końca roku uporać.
A kolejna sprawa to wydaje się też w materiale prasowym poruszana była sprawa związana z korelacją tej inwestycji z otwarciem drugiej linii metra na Targówku. Jak tutaj wyglądają sprawy?
No tak, ale wystarczy zadać pytanie, tak jak myślę padło, że czy będzie gotowa na otwarcie stacji Trocka, no to oczywiście odpowiedź jest taka, że no nie jest to możliwe z tego względu, że jeżeli my przekazujemy tereny do Zarządu Miejskich Inwestycji Drogowych na koniec tego roku, to tak naprawdę projektowanie może się zacząć w roku 18 i to zadanie również realizacja od początku roku 2018. Trudno sobie wyobrazić, żeby do maja 2019 była wybudowana cała ulica Nowotrocka, wiedząc, że no, określone czynności muszą być zrobione nie tylko przy projektowaniu, ale również przy realizacji tego zadania już w sensie wykonawczym.
Panie burmistrzu, czyli na zakończenie, ulica Nowotrocka powstanie.
Ależ oczywiście i w ogóle ja byłem bardzo zdziwiony pytaniem dziennikarza z Gazety Wyborczej na temat, że są jakieś zagrożenia płynące z tego tytułu.
Ulica Nowotrocka została wpisana do budżetu. Zabezpieczyliśmy obecnie środki na jej projektowanie i postęp prac jest dokładnie taki sam jak przy każdej inwestycji, która jest realizowana w tempie, aby pojawiła się jak najszybciej, jak to jest możliwe. Jest to droga, której przygotowanie musi być poprzedzone przeprowadzeniem całego postępowania środowiskowego z racji na jej długość. Dlatego jej realizacja nie jest absolutnie związana i nie jest skoordynowana z budową drugiej linii metra. Jej pojawienie musi być jak najszybciej jest to możliwe, natomiast druga linia metra jest inwestycją na tyle dużą, że idzie swoim harmonogramem, ulica Nowotrocka idzie swoim harmonogramem. Spodziewamy się, że w przyszłym roku, kiedy otrzymamy już dokładny kosztorys od inwestora, jakim jest Zarząd Miejskich Inwestycji Drogowych, będziemy w stanie oszacować dokładny koszt tej realizacji i wówczas zostaną zabezpieczone środki na jej realizację w budżecie. Co bardzo ważne, te środki już w budżecie są. My dziś tę inwestycję traktujemy jako jedną z najbardziej kluczowych inwestycji w całym obszarze północno-wschodniej części Warszawy, z uwagi na to, że jest to inwestycja, która ma również służyć odciążeniu ruchu towarowego, ciężarowego, który porusza się do całej strefy przemysłowej, jaka cały czas funkcjonuje na Targówku fabrycznym.